Cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy w pierwszym odcinku po przerwie. Gramy sobie w NBA Live Mobile i co ja wam powiem? Lecimy. My Team 61 overalla, a oponent ma 51 chyba, czy tam 55, nie pamiętam, nie widziałem, nie patrzyłem. Dobra, lecimy. Oczywiście <clears throat> ała, gardło mnie boli trochę, bo jak nagrywam, to oczywiście boli. Co ja wam powiem? I co ja wam powiem? No nie wiem, no kurde, dawno nie nagrywałem. Chcę sobie tu powrócić, bo wow, successful block. Nie wiem, co to znaczy. Znaczy, że dobry blok. No blok po prostu dobry, co nie? I teraz tak. Teraz tak. Kurde, patrz to. Ale to mogło wlecieć. Ale to mogło wlecieć. Kurde, no fuck. No nie, no nie. Dobra, czekajcie. Stephen Curry. Stephen Curry. Ja mam chyba w ogóle Stephena Curry'ego w ogóle w teamie, więc zajebiście. Coś słyszałem o nim. Słyszałem, że jest dobrym tym basketball graczem basketballu, ale no nie. Kurde, basketball. <laughs> No, oczywiście, no. No, ja nie wiem, kurde, jak to się nazywa po polsku. No, koszykówka chyba, no. No, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I co? Jest? Nie ma. Nie ma gola. Uuu, ale 2-2. Mhm. A czemu jest 2-2, a nie 2-0? To ja nawet nie wiem o tym, że mi strzelili. No. Ciekawe. Dobra, troszkę przylagowało, ale to dlatego, że po prostu bloka zrobiłem. Albo nie wiem. Kurde, powiem wam tak, NBA, jeśli chodzi o to, nie oglądam. Czasami wbijam, żeby tu pograć. Też w ogóle nie gram często w tą grę. Ale było blisko. Ej, shot block. Shot block. No, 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 no. Jest 45 minuta. Znaczy 45 sekunda. 45 sekund do końca w sensie. Chodzi o to, że no. Ale powiem wam tak. Ta gra Nie wiem, nie przypomina mi trochę tej koszykówki, której oglądałem. No. O kurde, ty. No, jednak czterech tutaj obrońców jest w jednym miejscu, no to wiadomo, że przegram. No, nie. Ajajaj. Było blisko, było blisko. Bliziutko. Dobra, lecimy. Lecimy drugą połowę. Oczywiście zaczynamy. To jest bardzo trudne, jeśli chodzi o ten, ale movement ogarnięty mam. Ej, 6 do 4. Czemu w ogóle już 6 do 4 jest? Jak ja wygrywałem tylko... Znaczy ja remisowałem wtedy. O kurde, ty. Dobra, bo... Uuu, ale ładnie. Wygrywam aż 4 punktami, to jest w ogóle coś mocnego. Chyba że te bloki ty w ogóle to może, nie wiem, jakieś dają punkty ty, no też może być tak. Kurde, blisko było. No, nie. Dobrze, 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 dobrze. I teraz tak. Wchodzimy. Ole już w niego weszedł. I Jeremy Sochan. O. No i GG. I 10 do 2. Ja nie wiem, kurde. Ja nie znam się w ogóle na basketballu, ale wiem tylko tyle, że coś tam oglądałem raz. Nie było to jakieś ciekawe. Oczywiście wiadomo, że dla każdego coś innego, no. Mi na przykład w ogóle basketball nie siedzi. Może dlatego, że po prostu, nie wiem, ja lubię takich piłek, w sensie ja wolę piłkę nożną, jeśli chodzi o to. No, Stephen Curry, widzicie? Stephen Curry, no, zajebiście. Ale nie wiem, czy to jest Stephen Curry, czy... Bo on ma 70 overalla, a Stephen Curry raczej nie ma tyle. O kurde. Mhm. Dobra, 16 do 6. No, powiem wam tyle, że... Nie wiem. Fajna gierka w sumie. Będziemy ją nagrywać częściej, jeżeli będziecie chcieli. Raz tu wejdę na jakiś tydzień do tej gry. Ale nagram.
O kurde, dobra. Teraz tak. Ej, był faul. On w ogóle wygląda jak Bellingham, nie wiem czemu. Ale tak wygląda trochę. Dobra, <laughs> lecimy. Jest trochę... No jest wygrana. Na razie na horyzoncie. Kurde, podejdź. Podejdź tam do niego, a nie. Jak debil kompletny. No dobra, strzelili. O! Co oni zrobili, kurde, jak oni blisko. Jak blisko byłem strzelenia gola za 3 chyba. Nawet nie wiem, czy to za 3 był. Był wtedy. No chyba ta, no. Skoro z takiego daleka, no to co ja ci powiem, no. Tam jest chyba określona linia, co nie? O, jest chyba tutaj z tego, z tej strony, tutaj to jest za 3 już. Wtedy. Ta fioletowa linia taka ten. No, tak powiem. A, bo tutaj ja mam tego gościa. O kurde, dobra. Jak tym kryję. Dobra. Dobra, teraz tak. O kurde. Dobra, i teraz tak. Wchodzisz i prawie. Ole, dobrze dał. Dobrą dał piłkę, no. I teraz co ja ci powiem, no. Teraz tylko musimy wygrać, no. Tu są 4 połowy czy 3? Bo nie wiem. Bo gramy już chyba trzecią połowę. To jest trzecia, no. No tak. A nie wiem, ile dokładnie jest tych połów. Ale szybciutko lecimy. I lecimy, kurde, wygrana. Wygrana zaraz będzie w kieszeni. W ogóle chciałbym też zrobić zagraniczny content. W sensie po, wiecie, po jakimś innym języku. Na razie to tak ten. Uczę się gadać. Też chciałbym, no bo ja wiem, że to źle w ogóle świadczy o mnie, bo w sumie uczę się dopiero, a już powinienem umieć. Ale naprawdę Nauczę się. Nauczę się, widzowie, i myślę, że będziemy, nie wiem, będziecie mnie oglądać za niedługo w... No, po prostu po jakiemuś, nie wiem, angielsku, francusku, włosku, zależy. No kurde, no kilka języków też w ogóle to jest na pewno 30 do 12. Ile to jest w ogóle? Nie wiem, no kurde, prowadzenie aż 18 punktami to jest już w ogóle duże prowadzenie, co nie? Kurde no, 18, no jednak 7, 16. No i teraz 18. No tak. I to chyba jest na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Ach, zobaczymy. Zobaczymy, czy jeszcze strzeli. No i dobra, nie strzeli. Nikt nie strzeli. A, czwarta połowka. Okej. Okej, okej. Nie no, ja też nie chcę ich tak cisnąć, kurde no. Dajmy im troszkę tutaj wygrać, ale no... Nie wiem, no. No dobra. Jednak nie, no 20 punktami już wygrywam, no. Troszkę mi szkoda ich. Troszkę mi szkoda. Ale też w ogóle... Mi się wydaje, że po prostu oni nie dadzą rady ze mną, bo jestem za dobry. Za dobry w tą grę i w ogóle... Nie... Ja w ogóle chcę teraz poświęcać dużo czasu na montaż, więc tak naprawdę to będzie jakiś taki nowy, nowy rozdział w tych moich filmikach, tak naprawdę na YouTubie. Będziemy robić różne rzeczy. Czasami będziemy nagrywać tego, a czasami mi się wydaje, że też w ogóle nie wiem, bo teraz w ogóle sobie tak ostatnio dużo myślę w ogóle, jeśli chodzi o w ogóle ten wszystko. No i tak sobie przemyślałem w sumie pewne rzeczy. Rzucił za 3 punkty. No ładnie. No ładnie.
Ale wsada zrobił chyba. To się nazywa wsad, nie wiem, kurde. Bo ja nie wiem, co to w ogóle jest ten wsad. W sensie chyba ta. Oni teraz już nie wiedzą, co robią. Oni już nie wiedzą, co robić, no serio. O kurde, ty, jakiś chłop. O kurde, ty. Dobra, to jednak oni potrafią coś zrobić. Gonią nas. Ale no, my to oczywiście się nie dajemy. Wygrywamy 21 punktami, no. Kurde, no. Patrz, patrz, patrz. Gonią cały czas nas tutaj. A my się nawet nie dajemy, no. Chcecie Robloxa? Myślę, aby zrobić serię z Robloxa. Też nie wiem, co w Robloxie nagrywać. Może z Robloxa nagrywać jakieś gierki, tajkuny, nie wiem. Kurde, też to jest ciężkie do powiedzenia, bo w sumie nie wiem. No widzowie, tak naprawdę to będę robił dużo rzeczy. Ale no spoko. O! Kurde, nie było golu. To się nie liczyło niestety. Ale widzowie, oficjalnie wygrałem prawie 20, 19 punktami z drużyną Cavaliers. Oczywiście my się nazywamy Pelikany i plus 100 coinsów. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku za parę dni. Elo.